Kolejne śledzie, którymi się chciałam z Wami podzielić i tak na szybko przy tym popołudniowym, niedoskonałym świetle pokazać, to na takie kawałki pokroiłam śledzia solonego. Nie, absolutnie go nie moczę. Wkładam takie dwa kawałki. Słoik jest jakiejś pojemności siedemset mililitrów i przesypuję przyprawą korzenną, którą albo robię sama, albo kupuję. Zwracam tylko uwagę, żeby nie było tam mąki, żeby nie było tam cukru, po prostu mają być czyste przyprawy. Wśród nich oczywiście kardamon, goździk, gałka muszkatołowa. I, i tak przekładam, słuchajcie. Wkładam pokrojone śledzie, przesypuję ym, tą przyprawą, po czym zalewam olejem. Ten olej, który mam, jest to olej z firmy Moncana, jest to olej rzepakowy. Natomiast y, często, jeżeli chodzi o oleje, kupuję też z leśnej olejarni, ponieważ są to wszystko oleje albo oliwy bardzo, bardzo dobrej jakości. Tu już kończę pomału układać śledzie w słoiku. Również polecam je i na wieczerzę wigilijną, polecam je również do tego, żeby sobie od tak zjeść na przykład na kanapce w piątek, wtedy kiedy ja na przykład nie jadam mięsa. Po czym trochę począsnęłam tym słoikiem właśnie po to, żeby się trochę wymieszały te przyprawy. No i cóż, ten aromat nie do powtórzenia.